Dręczyciele szydzą z cichego nowego ucznia, nie mają pojęcia, że jest mistrzem walki. Janek Kowalski stał przy wejściu do liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie z przetartym plecakiem przewieszonym przez ramię, podczas gdy uczniowie przepływali obok niego w rozgadanych grupach. W wieku siedemnastu lat Janek był przeciętnego wzrostu, ale szczupły, z ciemnymi włosami opadającymi lekko na oczy i cichym usposobieniem, które sprawiało, że wydawał się niemal niewidzialny. Wolał tak. Po przeprowadzce do tego nowego miasta z samotną matką, po kolejnym przeniesieniu służbowym, Janek nauczył się, że pozostawanie niezauważonym jest często najbezpieczniejszym podejściem. Korytarze tętniły energią uczniów, którzy znali się od lat. Ich rozmowy płynęły swobodnie, gdy przemieszczali się między lekcjami. Janek trzymał głowę nisko, studiując swój plan zajęć i próbując zapamiętać układ budynku. Miał nadzieję, że ta szkoła będzie inna, że może w końcu osiedli się gdzieś na tyle długo, by nawiązać prawdziwe przyjaźnie. Ta nadzieja trwała dokładnie trzy lekcje. Podczas przerwy obiadowej Janek wszedł do stołówki, niosąc swój prowiant w papierowej torbie, rozglądając się za wolnym stolikiem, gdzie mógłby zjeść w spokoju. Sala była podzielona na wyraźne terytoria społeczne. Sportowcy przy dużych stołach blisko okien, popularni uczniowie na środku i różne mniejsze grupy rozproszone po całej sali. Janek zauważył wolny stolik w rogu i ruszył w jego stronę. No, no, co my tu mamy? Głos dobiegł zza niego, ociekający udawaną ciekawością. Janek odwrócił się, by zobaczyć zbliżających się trzech uczniów. Liderem był krępy chłopak z wybielonymi blond włosami i ramionami, które wyraźnie spędzały czas na siłowni. Jego kurtka bejsbolówka oznaczał go jako członka drużyny piłkarskiej, a jego pewny uśmieszek sugerował, że jest przyzwyczajony do stawiania na swoim. Jestem Dawid Nowak, ogłosił chłopak, wyciągając rękę, jakby oferował przyjaźń. Nie widziałem cię tu wcześniej. Janek zawahał się przed uściśnięciem wyciągniętej ręki. Janek Kowalski, dopiero się tu przeniosłem. Uścisk Dawida niepotrzebnie się zacisnął, a Janek poczuł celowy nacisk mający na celu zastraszenie. Za Dawidem stało dwóch innych chłopaków. Jeden wysoki i chudy z brudnymi brązowymi włosami o imieniu Piotrek i drugi niższy, ale muskularny chłopak zwany Krzyśkiem, który wydawał się chętny do naśladowania Dawida. Kowalski, co? Dawid puścił rękę Janka z lekkim popchnięciem. Daj zgadnąć, kolejna rodzina z prowincji szukająca lepszego życia?
Komentarz uderzył jak policzek, ale Janek zachował neutralny wyraz twarzy. Miał już do czynienia z ignoranckimi komentarzami i nauczył się, że reagowanie zwykle pogarsza sytuację. Właściwie moja mama jest pielęgniarką, przenieśli ją tu do pracy. Och, jak szlachetnie, powiedział Dawid z przesadną sympatią. Cóż, Kowalski, dam ci darmową radę, jak działają tu sprawy w Curie. Zbliżył się, a jego głos przeszedł w groźny szept. Niektóre stoliki są zarezerwowane dla ludzi, którzy się liczą. Ten, do którego zmierzałeś? Tam zwykle trzymamy nasze torby. Piotrek i Krzysiek chichotali za swoim liderem, wyraźnie ciesząc się przedstawieniem. Janek rozejrzał się po stołówce i zauważył innych uczniów obserwujących interakcję z mieszaniną ciekawości i ulgi, że to nie oni są celem. Rozumiem, powiedział cicho Janek, podnosząc swój prowiant. Znajdę sobie gdzieś indziej. Grzeczny chłopiec, powiedział Dawid z protekcjonalnym poklepaniem po ramieniu Janka. Myślę, że będziemy się dobrze dogadywać. Janek znalazł wolny stolik w tylnej części stołówki, bliżej kolejki po obiad, gdzie uczniowie ciągle się przemieszczali. Gdy rozpakowywał swoją kanapkę, czuł, że grupa Dawida obserwuje go z drugiego końca sali, już planując swój następny ruch. Schemat szybko się ustalił w ciągu następnych dni. Dawid Nowak najwyraźniej zdecydował, że Janek Kowalski będzie jego nowym źródłem rozrywki. Zaczęło się od drobiazgów, przypadkowego wpadania na Janka na korytarzach na tyle mocno, by wytrącić mu książki z rąk, głośnych komentarzy o wieśniakach, gdy Janek był w zasięgu słuchu, i zachęcania innych uczniów do unikania dziwnego nowego ucznia. Janek znosił to wszystko z cichym poddaniem się. To, czego Dawid i jego zwolennicy nie wiedzieli, to fakt, że Janek uczęszczał do sześciu różnych szkół w ciągu ostatnich czterech lat z powodu przeniesień służbowych jego matki. Nauczył się, że walka zwykle pogarszała prześladowanie i towarzyszyła mu przez resztę czasu w każdej szkole. Łatwiej było trzymać głowę nisko, odrabiać lekcje i mieć nadzieję, że praca jego matki będzie wystarczająco stabilna, aby mógł ukończyć szkołę. Ale Dawid Nowak był bardziej uparty niż dręczyciele, których Janek spotkał wcześniej. Podczas lekcji W F u nauczyciel pan Adamczyk podzielił uczniów na drużyny do koszykówki. Janek nie był szczególnie wysportowany, ale potrafił sobie radzić. Kiedy Dawid znalazł się w przeciwnej drużynie, Janek wiedział, że to się dobrze nie skończy.
Zobaczymy, co potrafi nowy, ogłosił Dawid na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Gra przebiegała normalnie przez pierwsze kilka minut, a Janek trzymał się na obrzeżach i unikał bezpośredniej konfrontacji. Ale kiedy przechwycił podanie przeznaczone dla Dawida, wszystko się zmieniło. Dawid ruszył na Janka z niepotrzebną siłą, uderzając w niego i powalając ich obu na podłogę. Uderzenie odebrało Jankowi dech w piersiach, a on leżał na podłodze sali gimnastycznej, łapiąc powietrze, podczas gdy Dawid stał nad nim. Ups, powiedział Dawid z udawanym zmartwieniem. Przepraszam, Kowalski, chyba nie jesteś jeszcze gotowy na grę na poziomie reprezentacji szkoły. Pan Adamczyk zagwizdał. Nowak, spokojniej tam. Kowalski, wszystko w porządku? Janek skinął głową, podnosząc się pomimo pulsującego bólu w żebrach. Zauważył zadowolony uśmieszek Dawida i poczuł, jak coś mrocznego porusza się w jego piersi. Nie złość na Dawida, ale frustrację z powodu własnej bezradności. To, czego Dawid nie wiedział, to fakt, że Janek Kowalski wcale nie był bezradny. Przez ostatnie osiem lat, od dziewiątego roku życia, Janek trenował mieszane sztuki walki. Jego matka, Anna Kowalska, zapisała go na zajęcia po tym, jak przeprowadzili się do drugiego miasta, a Janek wrócił do domu z podbitym okiem od miejscowych dręczycieli. Pracowała na dodatkowych zmianach w szpitalu, aby zapłacić za trening, wierząc, że jej syn musi wiedzieć, jak się bronić w świecie, który często atakuje ludzi takich jak oni. Janek wyróżniał się na treningach, wykazując naturalny talent zarówno do technik uderzania, jak i chwytania. Jego instruktorzy chwalili jego dyscyplinę i kontrolę, zauważając, że nigdy nie używał swoich umiejętności do wszczynania bójek lub popisywania się. Zanim skończył piętnaście lat, Janek wygrał kilka lokalnych turniejów i zwrócił na siebie uwagę trenerów regionalnych, którzy chcieli go trenować do zawodów krajowych. Ale Janek złożył obietnicę swojej matce i sobie. Będzie używał swoich umiejętności tylko w prawdziwej samoobronie, gdy nie będzie innej opcji. Widział zbyt wielu dzieciaków w jego wieku wyrzucanych ze szkoły, aresztowanych lub gorzej za bójki w szkole. Jego matka poświęciła zbyt wiele dla jego edukacji, by mógł ją zmarnować z powodu dręczycieli, którzy ostatecznie przejdą do łatwiejszych celów. Więc Janek znosił eskalujące nękanie Dawida z cierpliwością kogoś, kto wiedział, że może to zakończyć w każdej chwili, ale wolał tego nie robić. Absorbował przypadkowe popchnięcia, szydercze komentarze na temat jego pochodzenia i celowe próby poniżenia go przed innymi uczniami. Punktem zwrotnym był trzy tygodnie po pierwszym dniu Janka w Curie.
Było piątkowe popołudnie, a Janek wychodził z ostatniej lekcji, kiedy zdał sobie sprawę, że zapomniał podręcznika. Wrócił do pustej klasy, aby go odzyskać, planując spędzić weekend na nadrabianiu zaległości w czytaniu. Gdy wracał korytarzem w kierunku wyjścia, usłyszał głosy dobiegające zza rogu. Mówię ci, on nie będzie się bronił. Głos Dawida niósł się wyraźnie w pustym korytarzu. Ten dzieciak to kompletny tchórz. Patrzcie na to. Janek skręcił za róg i zobaczył Dawida, Piotrka i Krzyśka otaczających młodszego ucznia, chudego pierwszaka w grubych okularach, który wyglądał na przerażonego. Plecak chłopca został wysypany, a jego książki i papiery rozrzucone po podłodze. Proszę, mówił pierwszak, a jego głos drżał. Już dałem wam moje pieniądze na obiad wczoraj. Tak, ale to było wczoraj, odpowiedział Dawid z okrutnym rozbawieniem. Dziś jest nowy dzień, co oznacza nowe wydatki. Dawaj kasę, okularniku. Janek przestał iść, trzymając podręcznik w ręku. To już nie chodziło o niego. Chodziło o to, że Dawid Nowak był drapieżnikiem, który atakował każdego, kogo uważał za słabego. Zostawcie go w spokoju. Słowa wyszły bardziej stanowcze niż czuł Janek. Wszyscy czterej chłopcy odwrócili się, by na niego spojrzeć, a twarz Dawida rozjaśniła się radosnym uśmiechem. No, no, powiedział Dawid, odsuwając się od pierwszaka. Patrzcie, komu w końcu wyrosły jaja. Znudziło ci się milczenie, Kowalski? Janek powoli podszedł, odkładając podręcznik na pobliską ławkę. Powiedziałem, zostawcie go w spokoju. Znęcajcie się nad kimś w swoim rozmiarze. Dawid zaśmiał się, a jego szorstki dźwięk odbił się od szafek. Kimś w swoim rozmiarze? Rozejrzyj się, Kowalski. Jesteś w moim rozmiarze. Właściwie możesz być nawet mniejszy. Zgiął ramiona w udawanym geście. Trzy lata w drużynie piłkarskiej kontra co? Zero lat czegokolwiek przydatnego? Piotrek i Krzysiek stanęli po bokach swojego lidera, tworząc półkole wokół Janka. Pierwszak skorzystał z okazji, by uciec, zbierając swoje rozrzucone rzeczy i znikając za rogiem. Przynajmniej dzieciak był bezpieczny. Ostatnia szansa, Kowalski, powiedział Dawid, strzelając palcami. Odejdź teraz, a powiem całej szkole o tym, jak uciekłeś jak przestraszona dziewczynka. Zostań, a będę musiał nauczyć cię manier w trudny sposób.
Janek spojrzał na każdego z trzech chłopców, obliczając odległości i kąty tak, jak uczyli go instruktorzy sztuk walki. Dawid był silny, ale powolny, prawdopodobnie polegając na swoim rozmiarze, aby zastraszyć przeciwników. Piotrek był wysoki, ale miał złą postawę, co sugerowało słabą siłę rdzenia. Krzysiek był muskularny, ale ciągle zmieniał ciężar ciała, co wskazywało, że jest bardziej zwolennikiem niż wojownikiem. Nie odejdę, powiedział cicho Janek. Uśmiech Dawida poszerzył się. Twój pogrzeb. Uderzył pierwszy, dzikim, sierpowym, wymierzonym w głowę Janka. To był dokładnie ten rodzaj niedyscyplinowanego, zasygnalizowanego ciosu, przed którym Janek był szkolony od dziesiątego roku życia. Janek uchylił się pod ciosem z płynną gracją, wchodząc w gardę Dawida i wbijając łokieć w górę w splot słoneczny większego chłopca. Dawid zgiął się w pół, łapiąc powietrze, a Janek wykorzystał pęd, aby podciąć mu nogi, powalając go na podłogę. Piotrek zareagował jako następny, rzucając się do przodu z większym entuzjazmem niż umiejętnościami. Janek uskoczył na bok, złapał wyciągnięte ramię Piotrka i użył podstawowego rzutu judo, aby posłać go w szafki z głośnym hukiem. Krzysiek zawahał się, patrząc na swoich upadłych przyjaciół i Janka, który stał spokojnie na środku korytarza. Nie chcę cię skrzywdzić, powiedział Janek i mówił to szczerze. Ale jeśli mnie zaatakujesz, będę się bronił. Odwaga Krzyśka wyparowała. Odwrócił się i uciekł. Dawid z trudem wstawał, a jego twarz była czerwona z braku tlenu i zakłopotania. Janek czekał cierpliwie, z rękami po bokach, aż Dawid znowu stanął. To był fart, wysapał Dawid, próbując ratować swoją godność. Zaskoczyłeś mnie. Nie, powiedział po prostu Janek. Trenuję mieszane sztuki walki od ośmiu lat. Wygrałem dwanaście turniejów i trenowałem z jednymi z najlepszych trenerów w trzech różnych województwach. To, co się właśnie stało, nie było fartem. To była powściągliwość. Oczy Dawida rozszerzyły się, gdy dotarły do niego implikacje. Ty, ty udawałeś przez cały ten czas? Nic nie udawałem, odpowiedział Janek. Wybierałem, żeby cię nie skrzywdzić. Jest różnica, ale przekroczyłeś granicę, kiedy zacząłeś atakować tego pierwszaka. Piotrek podniósł się, opierając się o szafki, trzymając się za ramię w miejscu, w którym uderzył. Wpatrywał się w Janka z mieszaniną strachu i dezorientacji. Dlaczego nie broniłeś się wcześniej? Janek poważnie rozważył pytanie.
Ponieważ walka powinna być ostatecznością, a nie pierwszym wyborem. Ponieważ wyrzucenie ze szkoły lub aresztowanie zniszczyłoby moją przyszłość i poświęcenia mojej matki. Ponieważ miałem nadzieję, że w końcu się znudzicie i przejdziecie do czegoś innego. Dawid wyprostował się, a część jego zuchwałości powróciła. To jeszcze nie koniec, Kowalski. Myślisz, że jesteś teraz twardy, ale... To już koniec, przerwał Janek, a jego głos niósł cichy autorytet, którego wcześniej nie było. Oto co się stanie. Zostawisz mnie w spokoju, zostawisz tego pierwszaka w spokoju. Znajdziesz coś lepszego do roboty niż znęcanie się nad ludźmi, którzy twoim zdaniem nie mogą się bronić. A jeśli nie, rzucił Dawid, choć w jego głosie brakowało wcześniejszej pewności siebie. Janek podszedł bliżej, a Dawid mimowolnie cofnął się. Wtedy odkryjesz, że to, co się właśnie stało, było mną będącym delikatnym. Przestałem startować w turniejach, ponieważ stawałem się zbyt dobry, zbyt szybko. Mój ostatni przeciwnik skończył w szpitalu ze zwichniętym ramieniem i wstrząsem mózgu. To był wypadek podczas kontrolowanej walki ze sprzętem ochronnym i sędziami. Groźba zawisła w powietrzu między nimi. Janek podniósł swój podręcznik i zaczął iść w kierunku wyjścia, a następnie zatrzymał się i spojrzał wstecz. Na nic to, Dawid, prawdopodobnie mógłbyś być dobry w sztukach walki, gdybyś włożył w to pracę. Masz przyzwoity refleks i nie boisz się fizycznej konfrontacji. Ale najpierw musiałbyś nauczyć się dyscypliny i szacunku. Większość dobrych trenerów nie będzie trenować kogoś, kto używa swoich umiejętności do zastraszania innych. W ciągu następnego tygodnia dynamika w Curie zmieniła się dramatycznie. Wieść o konfrontacji na korytarzu szybko się rozeszła, choć szczegóły stawały się coraz bardziej przesadzone z każdym opowiadaniem. Niektóre wersje mówiły, że Janek pokonał sześciu przeciwników zamiast trzech. Inne twierdziły, że wyrzucił Dawida przez okno zamiast tylko na ziemię. Janek znalazł się w dziwnej sytuacji bycia jednocześnie budzącym strach i szacunek. Uczniowie, którzy wcześniej go ignorowali, teraz uprzejmie kiwali głowami na korytarzach. Niektórzy sportowcy podchodzili do niego, aby zapytać o jego trening, szczerze ciekawi mieszanych sztuk walki. Kilku dzieciaków, które były wcześniejszymi celami Dawida, po cichu podziękowało mu za przeciwstawienie się dręczycielowi.
Sam Dawid wydawał się szczerze wstrząśnięty spotkaniem. Nadal zachowywał się z pewnością siebie w towarzystwie kolegów z drużyny piłkarskiej, ale trzymał się z daleka od Janka i nie atakował już bardziej bezbronnych uczniów. Piotrek faktycznie podszedł do Janka kilka dni później, aby przeprosić, wyjaśniając, że w większości zgadzał się z prześladowaniem Dawida, ponieważ bał się, że sam stanie się celem. Pierwszak, którego Janek obronił, chłopak o imieniu Kuba Nowak, odszukał go podczas przerwy obiadowej, aby złożyć mu podziękowania. Nikt nigdy nie stanął w mojej obronie w ten sposób, powiedział nieśmiało Kuba. Wiem, że nie musiałeś nic robić. Tak, musiałem, odpowiedział Janek. Może nieprawnie, ale moralnie. Wszyscy mamy obowiązek chronić ludzi, którzy nie mogą się chronić. Pan Adamczyk również usłyszał o incydencie i podszedł do Janka po lekcji W F u. Słyszałem, że masz jakieś doświadczenie w sztukach walki, powiedział ostrożnie nauczyciel. Czy byłbyś zainteresowany pomocą w naszym module samoobrony? Niektórym z tych dzieciaków przydałaby się odpowiednia instrukcja zamiast uczenia się z filmów na YouTube. Janek zgodził się i zaczął uczyć podstawowych technik obronnych swoich kolegów z klasy. Było to satysfakcjonujące w sposób, którego się nie spodziewał, dzieląc się wiedzą zamiast używać jej do przemocy. Jego matka zauważyła zmianę, gdy wrócił do domu tego wieczoru. Wydajesz się inny, zauważyła Anna Kowalska, studiując twarz syna podczas kolacji. Bardziej pewny siebie. Janek opowiedział jej o konfrontacji, uważnie obserwując jej wyraz twarzy. Spodziewał się rozczarowania lub zmartwienia, ale zamiast tego zobaczył dumę. Dobrze zrobiłeś, synku, powiedziała cicho. Nigdy nie chciałam, żebyś uczył się walki po to, żeby krzywdzić ludzi. Chciałam, żebyś się tego nauczył, żebyś nigdy nie musiał czuć się bezradny. Jest różnica między byciem wojownikiem a byciem dręczycielem. Wiem, mamo, nauczyłaś mnie tego. I pamiętałeś o tym, kiedy to było najważniejsze. Dlatego jestem z ciebie dumna. Ostatni element układanki pojawił się dwa tygodnie później, kiedy Dawid Nowak podszedł do Janka po szkole. Janek spiął się, przygotowując się na kolejną konfrontację, ale mowa ciała Dawida była inna, mniej agresywna, bardziej niepewna. Kowalski, powiedział Dawid, zatrzymując się kilka metrów dalej. Możemy porozmawiać? Janek skinął głową, ciekawy, co Dawid chce powiedzieć. Myślałem o tym, co powiedziałeś, o treningu sztuk walki. Dawid wydawał się zmagać ze słowami. Myślisz, to znaczy, czy znasz jakieś miejsca w okolicy, które uczą początkujących?
To było ostatnie, czego się Janek spodziewał. Dlaczego chcesz się uczyć? Dawid milczał przez dłuższą chwilę. Ponieważ miałeś rację. O tym, że używam swojego rozmiaru, aby popychać ludzi zamiast faktycznie być w czymś dobrym. I ponieważ... Zamilkł, wyglądając na zakłopotanego. Ponieważ mój młodszy brat właśnie zaczął gimnazjum, a niektórzy ósmoklasiści sprawiają mu kłopoty. Zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę nie wiem, jak mu pomóc poza grożeniem innym dzieciakom, co tak naprawdę nie pomaga. Janek przestudiował twarz Dawida, szukając oznak oszustwa lub manipulacji, ale starszy chłopak wydawał się szczerze zmartwiony i szczery. Jest takie miejsce w centrum zwane Kowalski M M A, bez związku ze mną, tylko zbieg okoliczności, powiedział powoli Janek. Instruktor tam jest twardy, ale sprawiedliwy. Nie będzie trenował nikogo, kto używa swoich umiejętności do krzywdzenia niewinnych ludzi. Musiałbyś udowodnić, że poważnie myślisz o nauce dyscypliny, a nie tylko technik walki. Dawid skinął głową z zapałem. Rozumiem. Wiem, że zawaliłem, Kowalski. Z tobą, z tym pierwszakiem, z wieloma ludźmi. Nie mogę tego cofnąć, ale może mogę postarać się być lepszy w przyszłości. Janek poczuł, jak coś się w nim zmienia, poluzowanie napięcia, którego nie zdawał sobie sprawy, że nosi. Jestem Janek, powiedział. I tak, myślę, że mistrz Chen w Kowalski M M A byłby skłonny dać ci szansę. Powiedz mu, że cię wysłałem. Twarz Dawida rozjaśniła się pierwszym szczerym uśmiechem, jaki Janek od niego widział. Dzięki, Janek. Naprawdę. Gdy Dawid odszedł, Janek zastanawiał się, jak wiele się zmieniło w ciągu zaledwie kilku tygodni. Przyszedł do Curie, mając nadzieję, że pozostanie niewidzialny i uniknie kłopotów. Zamiast tego odkrył, że czasami właściwy rodzaj kłopotów, stawanie w obronie tego, co słuszne, nawet gdy jest to trudne, może prowadzić do czegoś lepszego niż tylko ukrywanie się. Pomyślał o pierwszaku, który już nie wzdrygał się, mijając Dawida na korytarzach, o Piotrku, który zaczął jeść obiad z niektórymi cichszymi dzieciakami, zamiast podążać za Dawidem, o innych uczniach, którzy wydawali się chodzić trochę wyżej, wiedząc, że ktoś jest gotów przeciwstawić się dręczycielom. Co najważniejsze, Janek pomyślał o sobie. Po raz pierwszy od lat poczuł, że gdzieś przynależy. Nie dlatego, że ukrywał, kim jest, ale dlatego, że w końcu był gotów pokazać innym, kim naprawdę jest. Kimś, kto ma siłę, by chronić innych i mądrość, by używać tej siły odpowiedzialnie.
Jego telefon zawibrował z wiadomością od matki. Pracuję dziś wieczorem do późna. W lodówce jest makaron. Kocham cię. Janek uśmiechnął się, gdy odpisał: Ja też cię kocham, mamo. Dziękuję za wszystko. Miał to na myśli bardziej niż kiedykolwiek się dowie. Dzięki jej poświęceniom i wskazówkom nauczył się, że prawdziwa siła nie polega na dominowaniu nad innymi lub udowadnianiu wyższości. Chodzi o posiadanie mocy, by pomagać i wybieranie, by używać jej mądrze. Gdy Janek wracał do domu przez obsadzone drzewami ulice swojego nowego miasta, pomyślał, że ma nadzieję, że praca jego matki pozostanie stabilna przez jakiś czas. Po raz pierwszy od lat był dokładnie tam, gdzie chciał być.